Według prognoz najgroźniejsza sytuacja przewidywana jest na południu regionu. Jednak także w Legnicy od wtorku do czwartku możemy spodziewać się obfitych opadów i wyładowań atmosferycznych.
Dwa y, ostrzeżenia. Pierwsze ostrzeżenie meteorologiczne to jest ostrzeżenie drugiego stopnia w skali trzystopniowej. To są silne burze z gradem oraz intensywne opady deszczu, czyli tak jakby dwa zagrożenia. <clears throat> I ostrzeżenie hydrologiczne trzeciego stopnia w związku z intensywnymi opadami deszczu.
W ciągu czterdziestu ośmiu godzin może spaść sto pięćdziesiąt milimetrów wody na centymetr. To tyle, ile zwykle pada w ciągu całego maja. W związku z tą sytuacją spodziewać się możemy lokalnych podtopień. Na terenie miasta w sumie znajduje się pięćdziesiąt trzy tysiące worków oraz dwieście pięćdziesiąt ton piasku.
W związku z tym Dolnośląski Komendant Wojewódzki w dniu dzisiejszym podniósł stan gotowości bojowej we wszystkich jednostkach organizacyjnych Państwowej Straży Pożarnej na terenie województwa. I też tak jest w Legnicy. Wprowadziliśmy dniem dzisiejszym system służby dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. Wstrzymane zostały urlopy. Osoby będące na tak zwanym wolnym mają obowiązek być w dyspozycji.
W legnickich jednostkach czuwa przez ten okres trzydziestu jeden ludzi, a ich liczba może być jeszcze zwiększona. Legniccy strażacy oprócz tego, że zabezpieczają teren powiatu, to dodatkowo zostali zadysponowani do pomocy kolegom z Wałbrzycha i okolic. Na teren Dolnego Śląska zostały również ściągnięte siły z całego kraju.
Na polecenie K C K R-u, czyli takiego stanowiska kierowania komendanta głównego, w rejon zagrożony są kierowane siły Centralnego Odwodu Operacyjnego, czyli takie siły, które są przewidziane do działań na obszarze całego kraju, jeżeli zajdzie taka potrzeba. I one już prawdopodobnie są w punktach koncentracji, gotowe do podjęcia działań.
Zatem mieszkańcy miasta i regionu nie powinni zbytnio się obawiać. Jednak wszystko zależy od pogody. Miejmy nadzieję, że i ona będzie łaskawa, a koncentracja sił dbających o nasze bezpieczeństwo nie będzie musiała zostać wykorzystana.